Witaj, Karol Kubiak z tej strony Białe Orły. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, w jaki sposób poradzić sobie w sytuacji, kiedy nie znosisz swojego sponsora, czyli osoby, która wprowadziła Cię do biznesu. Pozostań tutaj, właściwie sam również miałem taką sytuację, poczułem to na własnej skórze, dlatego opowiem Ci, jak sobie najlepiej z tym poradzić. Okej. Czasami zdarza się tak, że osoba, która pokazała nam biznes, która nas wprowadziła do tego biznesu, czyli nasz sponsor, bądź też osoby w tej linii sponsorskiej, które są nad nami, nie nadają na tych samych falach co my. Nie możemy się z nimi dogadać, irytują nas, denerwują nas, nie możemy znaleźć wspólnego języka, ta współpraca nam nie wychodzi, są zgrzyty cały czas, więc jak się w tej sytuacji zachować? Przede wszystkim wyrzućcie ze swojej głowy myślenie, że ja nie będę budował tego biznesu, nie będę tutaj nic robił, bo nie chcę, żeby on się dorobił na mojej pracy. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne myślenie. To jest właśnie myślenie, które sprawia, że ludzie są spłukani, że ludzie nie odnoszą żadnych sukcesów. Zamiast tego skup się na tym, czego ty chcesz, czego chcesz dla siebie, czego chcesz dla swojej rodziny. Jeśli twoja linia sponsorska czy twój sponsor jest osobą, z którą nie możesz się dogadać, to po prostu nie przebywaj z tą osobą, nie spotykaj się z nią, nie proś jej o pomoc. Kiedy organizujesz duże spotkania, nie zapraszaj tej osoby, żeby była głównym mówcą podczas tego spotkania. Nie poznawaj tej osoby ze swoimi członkami zespołu. Po prostu najlepszym sposobem, to co ja zrobiłem w takiej sytuacji, ja powiedziałem: słuchaj, nie przeszkadzaj mi, ja zarobię dla ciebie kupę pieniędzy, zostaw mnie w spokoju, ja sobie będę robił swoje, ty się skup na innej części swojego biznesu. I w ten sposób masz sprawę załatwioną. Twój sponsor to jest osoba, która pokazała ci biznes, więc powinieneś, powinnaś być wdzięczna czy wdzięczny za to, że ta osoba ci to pokazała, bo gdyby nie oni, nie byłoby cię tutaj i nie miałbyś tego niesamowitego narzędzia, tej niesamowitej firmy, z którą budujesz biznes i nie mógłbyś tego robić, więc bądź im wdzięczny za to. Ale oni ci to tylko pokazali, wprowadzili cię do biznesu. To nie jest tak, że ty musisz z nimi pracować. Pokaż swój leadership, tak? Czyli zdobądź to, czego ty chcesz. Zamiast skupiać się na tym, że o, przeze mnie oni będą zarabiać tam jakieś pieniądze, więc ja nie będę pracował, żeby im pokazać, to jest bezsensowne, bo tak naprawdę sabotujesz swój własny biznes. Skup się na tym, czego chcesz i zdobądź to, tak? Rób po prostu sam swój biznes. To jest twój biznes, to nie jest ich biznes. Tak, to jest część ich biznesu, ale to jest też twój biznes. Ty jesteś właścicielem swojego biznesu, więc rób go po swojemu. Nie musisz uzależniać się od nikogo innego. A wiecie, co jest jeszcze lepsze? Jeszcze lepsze jest, jeśli macie sponsora, który jest skończonym idiotą, jest osobą, której nie znosicie, To najlepszym sposobem, żeby sobie z tą sytuacją poradzić, to jest zdobyć wyższy ranking niż ta osoba, zacząć zarabiać więcej pieniędzy niż ta osoba, przyciągnąć uwagę firmy na siebie i wszystkich liderów z całego świata na siebie i pokazać im, że osiągnąłeś więcej niż oni. Satysfakcja z tego tytułu będzie po prostu bezcenna. Więc jeszcze raz, osiągnij więcej, zdobądź to, co chcesz osiągnąć w życiu, zamiast skupiać się na tym, żeby robić wszystko, żeby ktoś inny, kogo nie lubisz, nie osiągnął tego, czego on chce. Zrób to w pozytywny sposób, konstruktywny sposób, rozwijaj siebie, buduj swój biznes i pokaż im, że zrobili błąd, że nie traktowali Cię z należytym szacunkiem, czy nie traktowali Ciebie poważnie. Mam nadzieję, że ta wskazówka była dla Was cenna. Zostawcie komentarz poniżej, polajkujcie nasz profil na Facebooku, kliknijcie subskrybuj, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi wskazówkami i do zobaczenia na następnym filmie. Lecimy wysoko!